Siema, z tej strony Remixen i dzisiaj zagramy sobie w najnowszą wersję Minecrafta 1.16.201. Nie wiem, czy to jest najnowsza wersja, ale nie wiem, trochę dziwna nazwa 1.16.201. Słyszałem tylko 1.16, nie wiem, o co chodzi z tym 201, ale mniejsza o to, dzisiaj będziemy sobie grać właśnie w najnowszego Minecrafta. Właśnie tutaj mam akurat taką wersję darmową akurat na tym komputerze. Od razu od początku samego była i tutaj są najnowsze Minecrafty, zawsze się wczytują, aktualizują. No i dzisiaj będziemy sobie sprawdzać też, co się zmieniło w tym najnowszym Minecrafcie 1.16. No to może sobie na przykład tutaj sobie zobaczymy coś, jak się kliknie graj. O, tutaj są jeszcze moje światy z 19, 18, 18, 18. Dużo jest tych zapisów, ale my sobie weźmiemy nowy zapis. Tutaj znajomi, serwery. O, serwery to trzeba kupić Minecrafta chyba. Dobra, tutaj ustawienia sobie zobaczmy, czy się zmieniło. Jakoś nie pamiętam, czy się aż tak zmieniło, ale tak patrząc to no, wszystko tak samo. Tutaj rynek. O, tutaj są jakieś takie... No bo to jest taka wersja Minecraft, taka wersja próbna, to też może się trochę różnić, ale szczególnie zobaczymy, co się zmieniło na tym głównym świecie w Minecrafcie w 1.16, właśnie o to nam chodziło. No to weźmiemy sobie stwórz nowy świat. I teraz tak. Mój świat, nie wiem, jak się będzie nazywał, yty, yty, yty. Dobra, nie wiem, jak tam napisałem. Domyślny tryb, przetrwanie kreatywny, przetrwanie kreatywny, no przetrwanie. Poziom trudności normalny niech będzie. Mapa początkowa, preferencje świata, to nie wiem, o co z tym chodzi. Typ świata, ziarno generatora, to też nie wiem nawet, o co z tym chodzi. Odległość symulacji, coś tam, coś tam. Tutaj nawet nie jest to odblokowane. O, tutaj paczki zasobów, paczki, no i stwórz, no na co czekamy. Dobra, zobaczymy, jak to w ogóle jest, bo ja ostatnio to w tej wersji próbnej to ja grałem właśnie w 19 roku, czyli 2 lata temu. I to była wtedy wersja chyba 1.14 dopiero. Ja tak w ogóle to mam też Minecrafta, no wiecie też pewnie z Bedwarsów. 1.13 to jest już wersja, którą ja mam pobraną. O, nie zabijaj delfinów, ty potworze. Chyba tak będę.
O, tutaj są wszystkie informacje nowe. Jeżeli ten film Ci się spodobał, to nie zapomnij kliknąć łapki w górę i subskrypcji. Jeżeli jeszcze tego nie robiłeś, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał tam na dole. Tak, tam na dole. Mam nadzieję, że ten film się dużo ludziom, dużo, dużo, dużo ludziom się spodoba, bo nowa wersja, pewnie też dużo ludzi nie wie, co się zmieniło w 1.16. Trochę się długo wczytuje. Trochę mam przez to lagi, że to jest wersja 1.16. O! I tutaj mam 90 minut grania. Czyli ok. Rozpocznij wersję próbną. I patrzymy. Tylko jak ten pasek zlikwidować? Kurczę, zapomniałem. A dobra, gram tak. Znajdź drzewo, aby zebrać drewno. Nie wiem, czy chcę zbierać drewno, czy patrzeć, co się... Ale ładna grafika, kurczę. Grafika jest kozacka, naprawdę. Jeszcze jakby sobie tak ustawić na wyższe shadery i na to wszystko, by było całkiem kozak. O, widzę, że jakieś nowe roślinki już mamy. I to jest słonecznik. O, słonecznik. Sadzę słonecznik. Świnie, konie, kury. Zobaczymy, czy jakieś odgłosy się zmieniły. O, to samo. Na dwa hity poleciał. Koń, to samo też. Ten sam odgłos. Zobaczmy owce. Ten sam odgłos. No to posłuchamy się tej informacji, która pisze, i zbierzemy drewno. O, widzę, że muzyczka też się nic nie zmieniła. Przypominają mi się czasy młodości. O, tutaj wszystko pisze, jak mamy robić. Bo w tym 19, 18, jak ta wersja była. A żeby zobaczyć swój ekwipunek, no okok. Ok, zabrałem drewno. Klikam E. Co my tu mamy za ekwipunek? Spójrzmy. Tutaj są jakieś takie duperele. Dobra, to tutaj sobie, ale mały jest ten w ogóle ten cały ekwipunek, tak mniejszy niż normalnie. Ok, mamy tyle drewna. I spójrzmy, ok. Może nawet zrobię jakąś miniserię z tego Minecrafta ten 16, no bo jak mamy 87 minut grania, no to na 5 odcinków by było. Myślałem, że coś mnie goni. Ale ta czułość jest trochę za duża. Dobra, spójrzmy, co tam jeszcze się zmieniło.
Przydałoby się jakąś wioskę znaleźć. O, widzę, że tutaj same gruzy. O nie, ale szybko straciłem w ogóle poczucie głodu szybko straciłem. W sensie głód szybko mnie chwycił. Zabijmy jedną owcę, żeby było co jeść, a tutaj są dwie. Razem stały. Chodź. Dobra, jedna owca. Ale mi się wydaje, że chyba szybciej owce się zabija ręką. Jakoś tak szybciej niż wtedy. Przydałoby się usmażyć, bo trochę słabo jest z jedzonkiem. Co by tu jeszcze patrzeć? O, tutaj ładny widok jest. Piękny Steve. Czy Steve mruga dobrze widziałem? Tak, mruga. Steve mruga. Ej, w 1.16 ustawili, że Steve mruga, zobaczcie. Teraz będzie. O, widzieliście Steve mruga, no to nieźle. No, czyli już mamy nową ciekawostkę, co powstało w Minecrafcie 1.16 lub w 1.15, bo też nie wiem, bo się nie orientuję. Ale powiedzmy, że to powstało w 1.16. Tutaj, a może pójdźmy zobaczyć do jaskini. Zobaczmy, czy coś... Zobaczmy, czy zombiaki mnie jeszcze pamiętają. Jak ja byłem mały, to jeszcze ja się zawsze bałem zombiaków, nie wiem czemu. Nie no, nawet jak miałem tak 8 lat, to się bałem, nie wiem czemu. Teraz na hardcora idziemy. Praktyki na Bedwarsach miałem, to już się nie boję. O kurde, co to ma być? Spawn małych zombiaków. Spawn małych zombiaków, niech to. Spawn małych zombiaków, no kurczę, no zginąłem. Odwróć się. Odwróć się. Steve został zabity przez zombiaki. Ej, tam był respawn małych zombiaków, kurczę. Też właśnie pamiętam, że jak w tych nowych seriach, w tych 1.15 też jak grałem w 18 roku, to też właśnie takie coś było. Kurczę, no. Ale wystraszyłem się aż tak. Ciemno było, ciemno, tu od razu takie małe zombiaczki wyskakują tobie i S. Dobra. Nie wiem, co tu w ogóle tak praktycznie robić. No, poszedłbym do jakiejś jaskini, tylko może jakoś bym się uszykował najpierw. O, tu już jest taki ładny widok. Co to jest tu? Jakieś takie. To zetnijmy jakieś drzewo i zróbmy jakąś z tego małą serię. Już widzę, że 9 i 14 sekund jest film trwa. To zaś przedłużę. No, myślę, że ten film będzie tak trwał 20 minut.
Ale kurczę, kozak, kozak, kozak. Kwiatki, co to są za kwiatki? Co to za kwiatek? Haber, haber. Haber. Dobra, bierzemy sobie tutaj i jakiś domek budujemy. Dobra, tu domek budujemy. Pyk, pyk. Pyk. Nie wiem, jeden na jeden mi wystarczy? Weźmy trochę dłuższy. Tak, na długość? Nie, jeszcze trochę. Ale kurczę, co ja robię?
Okej, gdzie jest pan Enderman? Schował się, wystraszył się mnie. Za dużo mu obrażeń zadałem. Dobra, idę stąd. Teraz będę się bawił w podchody z panem szkieletem. O, tam jest Enderman, dobra, biorę go. Raz, dwa, trzy. Ale nie no, bo tu jest szkielet, no cholera. Się nie pobawię z panem Endermanem, bo tam jest szkielet. O nie, wiedźma. Wiedźma, no nie. Pół serduszka, no. Raz, dwa, trzy. Trzy, no nie, jeszcze szkielet mnie strzela, no. Kurczaki, no. Gdzie jest ten Enderman, no? Jedno serduszko, umieram. Jeszcze wiedźma. Zobaczymy, co wiedźma umie, bo jeszcze nigdy nie miałem starcia z wiedźmą. Dobra, tutaj sobie biorę trochę tego. Dobra. Co robić, co robić? Siema. Do widzenia. Pyk, pyk. Patrz, jak mnie zaszedł od tyłu. Od boku, żebym go nie zauważył. Jak on mnie zabił na raz. A uderzył mnie. Niedobry. O, pajączek. Pająk mnie nie atakuje? Ale słodki pająk. Zobaczymy, co umie wiedźma tak w ogóle. Tak na serio to jeszcze nigdy nie miałem starcia z wiedźmą. Tylko że, aha, wiedźmy żyją w dzień. To mam trochę przerąbane. A, zachód słońca. Fajne shaderki. Aż zdjęcie zrobię.
Fajne shaderki. Kozak. Zdjęcie. Cheese. Akurat mrugnął. Dobra. Gdzie ta wiedźma? Już mi się nie chce grać w ten 1.16 wersję. Chyba z tego nie zrobię serii. Nudno to. Dużo się wydarzyło w tą noc. Było strasznie. Ale tutaj tak szybko traci się pokarm, że głowa mała. No nie wiem. To więc zróbmy podsumowanie z tego odcinka. Co się zmieniło w wersji 1.16? Steve zaczął mrugać. Steve zaczął mrugać. Pojawiły się słoneczniki. Pojawiły się pszczoły, też z tego wiem, ale tych pszczół nie spotkałem. Jest więcej gatunków ryb z tego, co tam wyczytałem, bo tam tak pisało, jak się ładowała gra. Co jeszcze? Są takie kwiaty chabry, chociaż nie wiem, czy to czasami już nie było. I traci się szybciej jedzenie. No i traci się szybciej jedzenie. No. A, jeszcze może podejdziemy do konia, bo może jakieś są... Nie wiem, może idzie wsiąść bez siodła czy coś. O, jadę na koniu. Coś podobnego, może mu kwiatka dam. A, okej. No i taki to fajny koń. A jak zejść z konia? A. Super konik. No. I co się zmieniło? Nie no, konia chyba się szło ujeżdżać bez niczego. Dobra, a więc podsumowanie krótkie zrobiłem. Trochę rzeczy nowych zauważyłem, że szybciej też jedzenie znika, o wiele, o wiele szybciej. Co nie dzisiaj miałem starcie ze szkieletem, zombiem, endermanem, z endermanem, z kurą, z owcą, z wiedźmą. Nie, z wiedźmą nie miałem, ale bym chciał. No i to chyba w tym odcinku byłoby na tyle, więc jeżeli wam się film spodobał, nie zapomnij kliknąć łapki w górę i jeżeli jeszcze tego nie robisz, to subskrypcji i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, żeby mieć nowe powiadomienia na temat mojego kanału, więc trzymajcie się i na razie.